Niewielki procent ludzkości nagle zaczął przejawiać telekinetyczne moce, co doprowadziło do całkowitego zniszczenia i upadku społeczeństwa, jakie znamy. 1000 lat później życie nadal trwa pomimo tej katastrofy, ale wszystko funkcjonuje teraz nieco inaczej. Rozpoczynamy historię w mieście Kamasu, gdzie poznajemy Saki Watanabe, która niedawno ujawniła swoje telekinetyczne moce. Z tego powodu została zabrana do świątyni czystości poza świętą barierę, aby rozpocząć pierwsze kroki z dzieciństwa w dorosłość. Przy ogromnym ognisku w otoczeniu mnichów Saki nakazano odrzucić i spalić ostatnie z jej ziemskich pragnień. Główny mnich polecił jej przesunąć płomienie ogniska z lewej na prawą stronę. Początkowo Saki myśli, że nie jest w stanie tego zrobić, ale przypomina sobie, jak kilka nocy wcześniej przedmioty w jej pokoju zaczęły lewitować i latać w jej kierunku. Jej rodzice byli wtedy zachwyceni, że duch błogosławieństwa w końcu do niej przyszedł. I teraz może ukończyć szkołę harmonii, co otworzy jej drogę do dorosłości. Wracając do teraźniejszości, Saki używa swoich mocy, aby sprawić, że ogień kołysze się z jednej strony na drugą. Główny mnich mówi jej, że teraz musi wrzucić Kantis w ogień. Kantis to po prostu ich nazwa na telekinetyczne moce w tym anime. Przed nią umieszczono papierowy emblemat, do którego mentalnie wkłada swoje ziemskie pragnienia wraz z Kantis, po czym emblemat zostaje wrzucony do ognia. Mnich oznajmia, że jej moce zostały całkowicie wyeliminowane, a następnie mówi, że teraz otrzyma czystego nowego ducha i Kantis. Po pewnym czasie Saki zaczyna uczęszczać do nowej szkoły, znanej jako Akademia Mędrców, gdzie spotyka swoich dawnych przyjaciół z Szkoły Harmonii, którzy ujawnili swoje moce wcześniej niż ona. Jeden z jej przyjaciół, Satoru, komentuje, że Saki jest ostatnim członkiem ze Szkoły Harmonii, który do nich dołączył, a Saki odpowiada, że to nieprawda, ponieważ w Szkole Harmonii pozostało jeszcze wiele dzieci, gdy ona ujawniła swoje moce. Wszyscy jednak ignorują jej uwagę i zmieniają temat na to, czego się uczą w Akademii Mędrców. Podczas dnia widzimy ich uczestniczących w różnych zajęciach, które pozwalają im doskonalić swoje moce, jak gierka przypominająca głuchy telefon, z tym, że zamiast mówić, rysują na piaskowych tablicach, oraz gierka w budowanie wieży z kart za pomocą tylko swoich mocy. Jeden z członków ich grupy, Rico Amo, nie radzi sobie dobrze w żadnym z tych zadań. Później tego wieczoru, podczas kolacji z rodziną, Saki opowiada o Akademii Mędrców raczej obojętnie. W retrospekcji widzimy, że przed otrzymaniem błogosławieństwa ducha widziała coś, co wcześniej uważała za bajkę opowiadaną dzieciom, aby nie zostawały na dworze po zmroku. Zobaczyła kopię, stworzenie, które rzekomo porywa dzieci i sprawia, że znikają. Powiedziała o tym matce, a kilka dni później słyszała, jak rodzice rozmawiali o tym, że muszą coś zrobić, aby powstrzymać Radę Edukacji, ponieważ matka nie chciała stracić więcej dzieci, na co Saki prosi o dalsze wyjaśnienia. Ojciec zmienia temat, a Saki, czując się nieswojo z całą rozmową, odchodzi. Kilka dni później narrator wyjaśnia, że Rico Amo całkowicie zniknął ze szkoły. Mija około miesiąc i w Akademii Mędrców rozpoczyna się turniej. Jest to turniej drużynowy, w którym jedna strona atakująca musi użyć swoich mocy, aby kontrolować małą glinianą figurkę i przesunąć duży kamień do dziury w ziemi, podczas gdy obrońcy muszą po prostu bronić. Grupa Saki wygrywa kilka meczów i dochodzi do finału, ale członek grupy przeciwnej niszczy glinianą figurkę, co jest niezgodne z zasadami. Nauczyciel jednak uznaje to za przypadek i zalicza remis. Po szkole wszyscy są zdenerwowani, szczególnie że drużyna przeciwna zrobiła to samo w poprzednich meczach. Sean mówi, że bardziej martwi go to, co stało się przed zniszczeniem jego figurki, sugerując, że ktoś użył Kantis, aby ją zatrzymać, co jest wielkim naruszeniem kodeksu cnoty. Później widzimy chłopca, który oszukiwał idącego do domu, śledzonego przez cień dużego kota. Następnego dnia zaginął, a jego imię zostało wymazane z rejestrów. Wkrótce potem zaczyna się obóz letni, podczas którego dzieci będą mogły pływać kajakami i spędzić 7 dni w namiotach, z dala od nauczycieli i rodziców. W drodze do domu po szkole spotykają dziwne stworzenia zwane karatami naprawiające zator w strumieniu. Jedno z nich wpada do wody, a Saki ratuje je za pomocą Kantis, mimo że nie ma na to pozwolenia. Następnie grupa rozpoczyna przygodę z wiosłowaniem, a narrator wyjaśnia, że zapomnieli o zaginionych dzieciach. Mówi również, że gdyby Maria Akazuki, dziewczyna o rudych włosach, nigdy się nie urodziła, można byłoby ocalić wiele istnień. Po dniu badań nad florą i fauną wzdłuż rzeki obozują na noc. Satoru opowiada straszne historie o stworzeniu zwanym Blow Dog, które wybucha, gdy jest zagrożone, ale inni w to nie wierzą. Następnego dnia decydują się pójść dalej, niż pozwalali nauczyciele. Wspinając się na górę, napotykają stare, zniszczone sanktuarium i postanawiają tam zjeść lunch. Wtedy pojawia się Minashiro, emanujące tęczowym światłem. Po krótkiej hipnozie Saki przywraca wszystkim przytomność. Używają gigantycznych krabów, aby złapać Minashiro, które zaczyna mówić, że jest oddziałem Narodowej Biblioteki. Saki pyta, gdzie są książki, a Minashiro wyjaśnia, że wszystkie książki papierowe zniszczyły się lub zostały utracone, a informacje są przechowywane w holograficznej pamięci.
Minashiro nie pozwala im uzyskać dostępu do informacji bez rejestracji, ale po groźbach zgadza się na wyjątek. Opowiada o historii świata i tym, jak telekinetyczne moce doprowadziły do upadku cywilizacji oraz o naukowcach, którzy próbowali przywrócić pokój, eliminując agresywne dzieci i zmieniając ludzkie geny. Nagle Minashiro zostaje zniszczone przez kapłana Riona, który zamierza zapieczętować moce dzieci. Podczas podróży napotykają Kuroty i Blow Doga, a Rion ginie, chroniąc dzieci, które muszą teraz same sobie poradzić. Dzieci są w szoku i przerażeniu, ale zdają sobie sprawę, że muszą działać szybko, aby przetrwać. Ale to już koniec tego filmiku. Pamiętaj, żeby zostawić subika, komentarz i łapkę w górę. Hejka!